Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam zupę z soczewicą i kiełbaskami z dodatkiem białek mleka i wędzonym boczkiem marki La Finesse w dosyć sporej puszce, łatwo otwieralnej. Jest to produkt niemiecki. Mamy tego tutaj 800 gramów, czyli teoretycznie według mnie są tutaj dwie porcje. Jedna taka porcja to 383 kilokalorie. No, jako że zupa to kaloryczności zbyt dużej nie ma, ale jest nawet więcej kalorii ma niż ta poprzednia zupa z tej samej, powiedzmy, firmy. No oczywiście można to podzielić na różne sposoby. No raczej chyba nie sądzę, żeby ktoś miał z tego więcej niż dwie porcje. Chyba że ktoś wciągnie taką puszkę naraz, to już jego sprawa. Jeśli chodzi o skład, no to niestety jest on długi, dosyć szczegółowo to jest to opisane. Ja wszystkiego nie będę też tutaj to podawał, tylko powiedzmy takie główne składniki. Mamy tutaj woda, soczewica 33%, kiełbaski wieprzowe 8,5%, boczek wędzony wieprzowy 6%, ziemniaki, marchew, cebula, por, koncentrat pomidorowy, skrobia modyfikowana, mąka pszenna, sól, olej rzepakowy, ocet spirytusowy, substancja zagęszczająca, odtłuszczone mleko w proszku, białko jaja, cukier, przeciwutleniacz, przyprawy takie jak pieprz, majeranek, gałka muszkatołowa, seler, gorczyca. I to tyle. I może taki skład byłby w porządku, ale oczywiście w samych tych kiełbaskach mamy między innymi jakiś tam stabilizator, a w boczku stabilizator i konserwant, więc już nie jest idealnie. Mamy tutaj cały skład, całą tabelkę, dokładnie wszystko opisane. No ta poprzednia zupa to nie za bardzo pasowała mi. No ja soczewicę lubię, więc nie wiem, czy mam nadzieję, że będzie w porządku. Widać, że tej soczewicy jest tutaj całkiem sporo. To tak jakby takie, powiedzmy, gęsta zupa, rzadkie danie, coś w tym rodzaju. No ale zanim się nie otworzy, to się nie zobaczy, co tam w środku jest tak naprawdę.
No tu trzeba sobie pomóc trochę łyżką, żeby te jednak gęste spod spodu wyszło wszystko. No widzę, że rzeczywiście tu jest całkiem sporo tej soczewicy. Czyli jednak nie kłamali w spisie. Mniej więcej połowa jest. Tak to się prezentuje. Jeszcze nie podgrzane. No wygląda rzeczywiście na takie, powiedzmy, miałbym, rzadkie danie albo gęstą zupę. Bardzo fajnie. Odrobina podgrzania. No bo wiadomo, raczej na zimno takie coś nie bardzo będzie pasować. Chyba że ktoś nie ma innego wyboru, musi zjeść to zimne. To już jego sprawa. Ja wolę zjeść jednak takie coś na ciepło. I tak wygląda finalny produkt. No jest to rzeczywiście takie, powiedziałbym, dosyć gęste. Bardzo fajnie. No jak było takie na zimno, powiedzmy, było bardziej jeszcze zagęszczone, no bo troszeczkę się to, powiedzmy, rozpuściło. Jeśli chodzi o ten sam, powiedzmy, sosik, pomidorowy posmak, nawet całkiem fajnie doprawione, chociaż ja i tak sobie dorzucę trochę pieprzu, ale w sumie jest w porządku, nie jest to mdłe, nie jest to ostre, ale dobrze doprawione. Ta, powiedzmy, kiełbaska, raczej to, powiedzmy, taka paróweczka. Nie jest nawet taka najgorsza. Gdzieś tu boczek da się wyczuć? Jest. Są takie małe kosteczki. Ma to właśnie taki lekki, podwędzany smak. Bardzo dobre. Rzeczywiście jest sporo tej soczewicy. No, bardzo lubię soczewicę, więc i dla mnie jak najbardziej jest to w porządku. Odrobinę pieprzu nie zaszkodzi. Ale da się spokojnie zjeść takie coś bez żadnego doprawiania.
Widać marchewkę, kartofle, ziemniaki, pyry. Każdego jest tutaj po trochu, za wyjątkiem dużej ilości soczewicy. I całkiem fajnie to smakuje. No ta już zupa jest zdecydowanie lepsza niż ta poprzednia, niby gulaszowa z tej samej firmy. Tam to raczej była porażka. To już jest całkowicie jakby nie ta firma robiła. No szkoda, że tu jest konserwant, stabilizator. Bez tego na pewno by było to nieco lepsze. No ale samego boczku nie jest zbyt dużo, więc powiedzmy, że jest to ok. To w sumie kiełbaski, paróweczki też są w porządku w smaku. Może tu jakoś przekroję, pokazać, jak to w środku wygląda. No nie są może to najlepsze paróweczki, bo raczej kiełbaską to nazwać nie można, ale jak najbardziej są w porządku. Całość komponuje się bardzo, powiedziałbym, dobrze smakowo. Jak dla mnie oczywiście. Całe szczęście, że to jest lepsza zupa od tej poprzedniej. Mało zjadliwej. Pomimo konserwantów, jak najbardziej taką polecam. No jak ktoś nie chce tego mieć w swoim, powiedzmy, jadłospisie, no to po prostu nie kupuje i nie je. Dla mnie pod względem smakowym bardzo dobre. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.